Siemanko, witajcie w odcinku, w którym otworzymy sobie ostatnią rzecz z przesyłki, która do nas przyszła. To sobie wysuwamy. No i lecimy sobie, pierwsza saszetka. No mówię, te multipaki są <laughs> mega szybkimi odcinkami, no bo tutaj nie ma nawet nad czym się zastanawiać. Handanović, Koke, Schulz, Mbappe, Davis, Martial, Tavernier, Hradecki, Zule. Pod względem FIFA mega dobra saszetka to by była. McTominay, legenda Xabi Alonso, która będzie legendą też. I klub 100 jeszcze Bernardo Silva, więc co jak co? Ta saszetka byłaby mega ciekawa pod względem FIFA. No ale niestety te multipaki są mega słabe. Chyba odpuścimy sobie je. Zobaczę jeszcze jak z limitkami, ile mi będzie brakować. Bo ewentualnie wolałbym się wymienić niż kupować te multipaki, no bo mówię, w nich nic ciekawego nie wpada. O, i Xabi Alonso po raz drugi i Bowen znowu. <laughs> Mówię, bo nie wiem ile tych limitek tam jest, bym musiał sprawdzić, ale jeżeli będzie taka opcja, że na przykład będzie mi 3-4 brakować, no to wolę w puszki się bawić, bo w puszkach można trafić zawsze i koszulkę i coś takiego. Fakt, są troszkę droższe, ale no widzicie, tych multipaków miałem 10 na 10 multipaków, nie wypadł ani razu Pro Elite chyba i ani razu karta Chrome, więc ogólnie są mega słabe. Jako tako chyba nie będziemy ich otwierać, ale dajcie znać, co o tym sądzicie. Co byście woleli zobaczyć na kanale. No i co? Szybki odcineczek. Ostatni produkt porwany, otwarty. Mamy całą jakby gamę produktów otwartą. Możecie dać znać, co o tym sądzicie, który produkt według Was najbardziej opłaca się kupić i który według Was powinienem kupować w największej ilości. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, siemaneczko, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu i zapraszam Was na grupę na Facebooku. Trzymajcie się.